Dżinsy. Marzenie każdej dziewczyny. W Peweksie kosztowało od 4 do 8 dolarów. No tylko trzeba pamiętać o tym, że nasi rodzice zarabiali 20 dolarów. Herbata popularna. Najgorsza z herbat. Droga redakcjo, chodzę do 10. klasy. Szkoła nie pozwala dziewczynom przychodzić w spodniach, chyba że mają zaświadczenie od doktora od nerek. A my, dziewczyny, chciałybyśmy chodzić w spodniach rajflach z Peweksu. Przecież są bardzo modne. A kiedy mamy się ubierać, jak będziemy 30-letnimi starymi babami? Kaśka z Warszawy. A ja ci odpiszę.
Moja droga, liceum to nie wybieg mody, a miejsce nauki i wychowania. Spódnica była od zawsze strojem młodej dziewczyny, skromnym, eleganckim i odpowiednim dla uczennicy. Dżinsy, choć lansowane na zachodzie, są symbolem tamtejszej pogoni za modą i nie przystoją uczennicy. Urok licealistki tkwi w prostocie, a nie w luksusie.
Daj znać, czy podobają Ci się nasze filmiki i czy mamy dalej kontynuować.